Ma zaledwie 24 lata, a już zbudował imperium, o którym marzy wielu dorosłych przedsiębiorców. Mikołaj Bagi Bagiński, chłopak, który zaczynał od sprzedaży butów w internecie, dziś jest milionerem, liderem grupy Dresscode, twórcą aplikacji Dropsy i jednym z najpopularniejszych influencerów w Polsce. Jego dom kosztuje 4 miliony złotych, jeździ Teslą, a jego projekty generują milionowe przychody. Jak tego dokonał, skąd wziął się jego sukces i ile naprawdę zarabia? Oto historia młodego człowieka, który w kilka lat wspiął się na sam szczyt polskiego internetu. Mikołaj Bagiński, znany w internecie jako Bagi, urodził się 22 października 2001 roku w Warszawie. Dziś ma 24 lata i jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych młodych przedsiębiorców oraz influencerów w Polsce. Jego historia to przykład, że determinacja, pomysł i umiejętność wykorzystania mediów społecznościowych mogą stworzyć fortunę w bardzo młodym wieku. Zainteresowanie biznesem i mediami pojawiło się u niego jeszcze w czasach szkolnych. Już jako nastolatek handlował ubraniami i butami marek streetwearowych, co pozwoliło mu zrozumieć mechanizmy rynku, marketingu i sprzedaży online. Z czasem jego pasja przerodziła się w coś znacznie większego, w sposób na życie i źródło imponujących dochodów. Przełomowym momentem w jego karierze było założenie grupy Dresscode, która bardzo szybko stała się jednym z najgłośniejszych zjawisk w polskim internecie. Projekt stworzył wspólnie z grupą znajomych influencerów, a jego głównym założeniem była zabawa, kreatywność i zacieranie granicy między światem internetu a realnymi wydarzeniami. Dresscode to dziś 9 młodych twórców, którzy razem prowadzą kanał na YouTubie, tworzą treści na Instagramie i TikToku, a przede wszystkim organizują eventy, podczas których tańczą, śpiewają i bawią się razem z publicznością. Ich koncerty i imprezy przyciągają tysiące fanów, a bilety rozchodzą się błyskawicznie. Drugim filarem jego działalności stała się aplikacja Dropsy, platforma skierowana do fanów streetwearu, która umożliwia śledzenie premier limitowanych kolekcji, a także kupowanie ubrań, butów i kosmetyków w promocyjnych cenach. Projekt okazał się ogromnym sukcesem. W 2024 roku przyniósł przychody rzędu kilku milionów złotych, a sam Bagi udowodnił, że potrafi skutecznie łączyć świat mody z technologią. Warto wspomnieć, że zanim Bagi stworzył aplikację Dropsy i grupę Dresscode, próbował już swoich sił w branży modowej. W 2020 roku założył własny brand odzieżowy Leaves, który miał łączyć styl streetwear z prostotą i minimalizmem. Rozwój marki relacjonował na swoich nagraniach w mediach społecznościowych, pokazując kulisy powstawania kolekcji. Leaves szybko zdobyło zainteresowanie młodych fanów mody, a ubrania z charakterystycznym logo zaczęły pojawiać się u popularnych influencerów i artystów, w tym na przykład u Okiego. Projekt zapowiadał się obiecująco, jednak jak to często bywa w biznesie, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dziś marka Leaves wydaje się zawieszona, a jej oficjalna strona internetowa nie działa. Nie wiadomo, czy Bagi całkowicie zrezygnował z tego pomysłu, czy planuje jej powrót w nowej formie, ale z pewnością doświadczenia z tego projektu pomogły mu zrozumieć rynek i przygotowały do późniejszych, znacznie większych przedsięwzięć. Dresscode i Dropsy to tylko część jego działalności. Za kulisami rozwija też inne firmy i przedsięwzięcia.
Ale do tego jeszcze wrócimy. W 2025 roku Bagi trafił na prestiżową listę magazynu Forbes 30 przed 30, gdzie wyróżniono go za przedsiębiorczość i wpływ na kulturę młodego pokolenia. Jego medialna osobowość i charyzma sprawiły, że coraz częściej zaczął pojawiać się również w telewizji. W tym roku wziął udział w 17. edycji programu Taniec z Gwiazdami, gdzie dał się poznać nie tylko jako biznesmen, ale też jako ambitny i pełen energii showman, który nie boi się wyzwań. Choć karierę zaczął od sprzedaży butów przez internet, dziś jest jednym z najpopularniejszych młodych milionerów w kraju. Jego historia to przykład nowoczesnego sukcesu, zbudowanego na pasji, pomyśle i autentyczności. A skoro wiemy już, jak wyglądała jego droga na szczyt i w jaki sposób stał się jednym z liderów polskiego internetu, teraz przyjrzyjmy się temu, jak żyje, gdzie mieszka i czym jeździ. Mikołaj Bagiński, mimo młodego wieku, żyje na poziomie, o jakim wielu może tylko marzyć. W internecie nie ukrywa swojego stylu życia, a wręcz przeciwnie, chętnie dzieli się nim z fanami. W jednym z filmów opublikowanych na YouTubie, zatytułowanym Mój nowy dom za 4 miliony złotych, pokazał swoje nowe miejsce zamieszkania. Dom, o którym mowa, robi ogromne wrażenie. To nowoczesna, przestronna posiadłość w Warszawie, urządzona w stylu minimalistycznego luksusu. Wnętrza są jasne, pełne światła i wykończone w najwyższym standardzie. Nie brakuje tu też elementów, które zdradzają jego zamiłowanie do nowoczesnych technologii i wygody. Inteligentne systemy sterowania, designerskie meble i przestrzeń idealna do nagrywania materiałów wideo. Choć nie ma pewności, czy influencer rzeczywiście mieszka w tym domu na stałe, czy tylko wynajął go na potrzeby nagrań, trzeba przyznać, że jego wnętrza prezentują się imponująco. Nieodłącznym elementem stylu życia Mikołaja jest również jego samochód. Od kilku lat jest właścicielem Tesli, którą traktuje jak wizytówkę swojego sukcesu. Auto przyciąga uwagę nie tylko osiągami, ale też wyglądem. Bagi kilkukrotnie modyfikował jego wygląd, zmieniając oklejenie. Choć nie zdradził dokładnego modelu, wiele wskazuje na to, że jeździ Teslą Model 3, jednym z najpopularniejszych i najbardziej rozpoznawalnych samochodów elektrycznych tej marki. Auto przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę w około 6 sekund, a jego moc wynosi około 280 koni mechanicznych, w zależności od wersji. W Polsce cena nowego egzemplarza zaczyna się od około 180 tysięcy złotych, choć przy bogatszym wyposażeniu i dodatkowych opcjach może być wyższa. To nowoczesny, cichy i ekologiczny wybór, który doskonale wpisuje się w wizerunek współczesnego influencera. Jego dom i samochód to nie tylko symbole statusu, ale też świadectwo tego, że ciężka praca w młodym wieku naprawdę może przynieść wymierne efekty. Bagi nie ukrywa, że osiągnięcie tego poziomu wymagało wielu lat konsekwencji i inwestycji w siebie, swoje pomysły i markę osobistą. Mówiąc o Mikołaju Bagińskim, nie da się pominąć jego zarobków, które od kilku lat budzą ogromne zainteresowanie zarówno wśród fanów, jak i mediów. W wieku zaledwie 24 lat Bagi oficjalnie przyznaje, że jest milionerem, a jego majątek stale rośnie. Choć niechętnie zdradza dokładne kwoty, dane z KRS i raporty finansowe jego firm mówią same za siebie. Jego wpływy pochodzą z kilku źródeł. Pierwszym i najbardziej rozpoznawalnym jest oczywiście działalność influencerska. Mikołaj ma dziś potężne zasięgi. Jego profil na Instagramie obserwuje ponad 760 tysięcy osób, na TikToku niespełna 900 tysięcy, a kanał na YouTubie śledzi około 288 tysięcy subskrybentów. Taka widownia przekłada się na ogromne możliwości współpracy z markami, dla których Bagi jest idealnym ambasadorem. Młody, energiczny i doskonale rozumiejący język swojego pokolenia. Drugim filarem jego finansowego sukcesu jest działalność biznesowa, szczególnie marka Dresscode. To nie tylko grupa influencerów, ale w pełni funkcjonująca spółka, która w 2024 roku osiągnęła imponujące wyniki. Około 8,5 miliona złotych przychodu i ponad milion złotych zysku netto. Dodatkowo oprócz przytaczanej już przez nas organizacji eventów, grupa prowadzi własny sklep internetowy, w którym dostępny jest ich merch, koszulki, bluzy, torby i akcesoria. Obecnie wszystkie bluzy są wyprzedane, a ich cena waha się od 300 do 400 zł za sztukę. Choć nie wiadomo, ile egzemplarzy trafiło do sprzedaży, fakt, że kolekcje znikają z magazynu w ciągu kilku dni, pokazuje skalę popularności tego projektu. Kanał Dresscode na YouTubie również cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Śledzi go już prawie 350 tysięcy subskrybentów. Trzecim źródłem dochodów jest wspomniana wcześniej aplikacja Dropsy, stworzona przez Bagińskiego i jego zespół. W roku 2024 firma wygenerowała 3,8 miliona złotych przychodu i 960 tysięcy złotych zysku netto. Dla tak młodego przedsiębiorcy to wynik, który plasuje go w ścisłej czołówce najskuteczniejszych twórców biznesów w branży lifestyle'owo-modowej. Warto też wspomnieć, że Bagi to nie tylko influencer i przedsiębiorca, ale też człowiek, który zbudował sieć firm w różnych sektorach. Pełni funkcję prezesa w spółce WMB, działa w branży reklamowej, a także ma udziały w EQPRO i innych przedsięwzięciach. Według danych z KRS posiada aż 23 powiązania biznesowe, co świadczy o jego wyjątkowej aktywności i skali działania. Z roku na rok jego projekty rosną, a zyski stale się zwiększają. Z chłopaka, który zaczynał od sprzedaży sneakersów w internecie, Bagi stał się symbolem nowego pokolenia młodych milionerów, ludzi, którzy potrafią przekuć kreatywność w prawdziwy biznes.